29 maja w Parku Róż Chorzowskie Schronisko dla Bezdomnych Zwierząt zorganizowało festyn z okazji Dnia Dziecka. Była to także okazja do edukacji najmłodszych na temat czworonożnych przyjaciół człowieka.
Chcemy uświadamiać dzieci, aby od wieku dziecięcego wiedziały, jak należy traktować zwierzęta, że należy je traktować z miłością i szacunkiem. My przygotowaliśmy właśnie wiele dzisiaj atrakcji, między innymi jest bazarek, na którym można nabyć różne rzeczy. Wszystkie te pieniądze są przeznaczane na nasze cele. Aktualnie budujemy wolierę dla kotów, więc pieniądze są nam bardzo, bardzo potrzebne. Poza tym mamy tutaj punkt pana doktora, pana Marka Olszewskiego, który udziela porad dotyczących zdrowia zwierząt, psów i kotów. Dużo atrakcji dla dzieci, tak, oczywiście konkursy, będą oczywiście teraz zabawy, przeciągania liny, znikających krzesełek, będzie konkurs dotyczący wiedzy o zwierzętach, także mnóstwo, mnóstwo zabawy, a przede wszystkim loteria, w której są do wygrania cenne nagrody.
Ta impreza jest skierowana dla dzieci, ponieważ dzieci przez Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami w Polsce są cały czas edukowane. To jest od przedszkoli, po gimnazja, po wyższe stadia edukacji. Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, wolontariusze, inspektorzy cały czas uczestniczą w tym, aby zwierzętom żyło się lepiej, ponieważ tutaj, jeżeli my edukujemy dzieci, to potem dzieci też przynoszą to do domu i mamy mniej bezdomności.
Podczas festynu szczególnie zostało wyróżnione miasto Chorzów.
Dzisiaj otrzymaliśmy medal 150-lecia Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. To jest, myślę, że taki bardzo miły gest ze strony naszych partnerów, z którymi współpracujemy w Chorzowie na co dzień. Oddział w Chorzowie prowadzi schronisko dla zwierząt i nie tylko dla tych zwierząt z Chorzowa, ale z wielu innych gmin, co pokazuje, że jest to robione w sposób bardzo dobry. Ważne jest to, że nie tylko te zwierzęta mają być może wreszcie dobry dom, ale przede wszystkim, że pracownicy, wolontariusze potrafią znaleźć takie drugi dom dla tych zwierząt, znaleźć rodziny, które adoptują te zwierzęta, bo tego jest naprawdę w Chorzowie dużo.
Jako Zarząd Główny Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Polsce zauważyliśmy prężnie działający urząd, który wspiera bezdomne zwierzęta, też wspiera wolno bytujące koty i oczywiście dobrze współpracuje, powiem tak książkowo współpracuje z oddziałem Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami.
Dzień Dziecka w Parku Róż został zorganizowany we współpracy z Urzędem Miasta Chorzów.